Siema, z tej strony Nygus. Jestem przy ruchliwej ulicy, może być głośno momentami. Zobacz inne nagrania, daj lajka, jeżeli Ci się nagranie spodoba. Już mi tu za plecami jadą. 28 990, 11 rok, diesel automat, 73 tysiące przejechane, 306 koni w dieslu, 3-litrowy X6 na beżowych skórach w środku. X3, 2-litrowy diesel, 71 przejechane, 184 konie, 13 rok, w automacie 18 990. Kolejna X3. 15 990, 12 rok diesel, manual, 74 tysiące przejechane, 184 konie, 2 litry w dieselku. Niewielki przebieg. Na brązowych skórach w środku. Ta biała jest na czarnych skórach. Ja osobiście za skórą nie przepadam. Latem grzeje strasznie. Zimą, zanim się rozgrzeje, chłodzi. Człowiek się ślizga. Ale jak to lubi. X1. 12 990, 11 rok, diesel, automat. Przebieg 51 tysięcy, 2 litry, 143 konie. 51 przejechane.
X3 19 990, 13 rok. Diesel automat, 74 przejechane. 184 konie, 2 litry w dieselku. Na jasnych skórach. Prosili mnie niektórzy o suvy, że nagra jakieś suvy. No to wyszukuję tutaj. Audi Q5 2 litry TDI Quattro w automacie, 50 tysięcy przejechane, 12 rok, 177 koni, 2 litry, diesel automat, 20 990. X3 14 rok, diesel automat, 57 przejechane, 190 koni, 2 litry, 23 990. Przebieg 57 tysięcy. Można taką kupić z przebiegiem 200 za 8,5. Do drobnych napraw. X1 14 990, 14 rok, diesel, manual, 95 przejechane, 184 konie. Z TIF-em 8 21 w manualu dwulitrówka. X5 kolejna, ale nie ma na niej ceny. Tam już byliśmy, więc zobaczmy, tu stoi X1 kolejna.
14 999, 13 rok, diesel, automat, 83 przejechane, 184 konie, 2 litry pojemność, 14 999, 83 tysiące przebiegu z 13 roku. Tiguan stoi, Volkswagen. 10 990, 10 rok, diesel, manual, 136 przejechane, 170 koni, 11, 21 przegląd na brązowych skórach w środku. Audi 15 990, 11 rok, diesel, manual, 73 tysiące przejechane, 170 koni, 2 litry, 11 rok, przebieg 73 tysiące, 16 tysięcy euro, 2 litry TDI, Quattro Audiczka, Q5. Kolejna Q5, ta jest 3 litry TDI, 14 rok, diesel, automat, 245 koni, 3 litry, 138 przejechane, 19 990. Czarna skóra w środku. Tamta już była. Coś tam jeszcze stoją jakieś. X3 chyba widzę. I Merol jakiś.
15 990, 13 rok, diesel, automat, 105 przejechane, 184 konie, 2 litry w automacie. 15 990, 13 rok. Karetki mi tu za plecami jeżdżą, niedziela, a ci latają, jeżdżą, zamiast na spacer pójść, trochę się poruszać. No sorry, ale jakbym przyszedł tu na tygodniu, to już w ogóle byście nic nie usłyszeli, musiałbym chyba w nocy przyjść, ale to byście znowu nic nie widzieli. No także takie życie. X1 11 990, 12 rok, diesel, manual, 85 przejechane, 143 konie, dwulitrowa. Na pół skórach w środku, 12 tysięcy euro z przebiegiem 85. I X3 19 990, 13 rok, diesel, automat, 48 przejechane, 184 konie, 2 litry w dieslu. 48 tysięcy przebiegu, powtarzam, 13 rok. No i tutaj Mesiu, ale ceny nie ma, więc nie będę zmyślał, nie będę kombinował. Słuchajcie, dzięki, pozdrawiam, lajkuj, subskrybuj jak chcesz, oglądaj inne nagrania. Do usłyszonka, Nygus, hej.